No dalej, wstawaj. Jeśli masz zamiar od tak atakować kogo popadnie, musisz się lepiej przygotować. Słyszałem cię na długo przed tym, zanim wyszedłeś.
Ktoś chciał mnie zabić. Zabrali mi pancerz i sprzęt. A teraz ty czekasz, by dokończyć robotę.
Najpierw mnie atakujesz, a teraz oskarżasz o bycie złodziejem i mordercą? Uwierz mi, gdybym chciał cię zabić, nie rozmawiałbyś teraz ze mną. Masz mnie przeprosić.
Udowodnij, że nie jesteś złodziejem, to porozmawiamy. Liczą się fakty, nie słowa.
Tutaj pochopne ufanie ludziom jest równie niebezpieczne, co chodzenie bez porządnej broni. Krótko mówiąc, miałeś kupę szczęścia. Pomogę ci znaleźć bezpieczne schronienie i nowy sprzęt, jeśli wreszcie przestaniesz mnie atakować.
Czemu miałbyś mi pomagać?
To moja praca. Szukam ludzi i pomagam im dostać się do Goliet. Tam byłbyś bezpieczny.
Bezpieczny? Skąd mam wiedzieć, że nie handlujesz ludźmi? Czego właściwie chcesz?
Chcę końca wojny. Aby ją przetrwać, Goliet potrzebuje więcej ludzi. A ludzie potrzebują bezpiecznego schronienia, czegoś więcej niż samotne szwendanie się gdzie popadnie. Ale jeśli wolisz zostać tutaj, czekając na spotkanie z bandą Albów, proszę bardzo. Oni albo dziko gnije. Zapewniam cię, że długo nie pożyjesz. Więc mówisz, że w ruinach nikogo nie ma? Nie spotkałem jeszcze nikogo podczas tej wyprawy, a twoja odpowiedź zaoszczędziłaby mi fatygi.
Boisz się albów?
Zgadłem? Przy odrobinie szczęścia po prostu cię zabiją. Ale jeśli masz pecha, zamkną cię w konwerterze, zmieniając w kolejne źródło eleksu. Ale dość gadania. Pora zdecydować, co zamierzasz. Wracam do Goliet. Jeśli chcesz, możesz iść ze mną. Bezpieczeństwo, ochrona i praca, którą możesz zarobić na nowy sprzęt. Jeśli zależy ci na życiu, lepszej propozycji nie dostaniesz. Dlatego dołączyłem do berserków. Włóczyłem się w nadziei, że uda mi się przetrwać. Wiedziałem, że prędzej czy później przestanie być różowo. Wiem, że nie każdemu musi odpowiadać dołączanie do frakcji. Mnie akurat pomogło. Masz jeszcze coś do stracenia? Z tego co widzę, nie.
To, co mówisz, brzmi logicznie.
To logiczne, prawda? Czyli pójdziesz ze mną? Podejmowane przez ciebie decyzje kreują rzeczywistość. Sposób, w jaki rozmawiasz z ludźmi, wyznacza twoją ścieżkę. Spójrz tylko na siebie. Bez broni, bez zbroi, bez towarzyszy. Do tej pory wiodło ci się średnio. Dziś wszystko może się zmienić. Bez względu na przeszłość możesz zacząć od nowa. Nowy początek. Kiedy kolejna banda albów nadciągnie z północy w poszukiwaniu Eleksu, mieszkańcy Goliet cię obronią. Możemy ochronić cię przed wycieczką do wnętrza konwertera. Dać szansę, byś pokazał, kim jesteś. Stać się jednym z nas.
Dlaczego chcesz mi pomóc?
Jak mówiłem, potrzebujemy w Goliet ludzi. Wojowników, ogrodników, myśliwych, kupców, przedstawicieli każdej użytecznej dziedziny.
I tak po prostu przyjmujecie ludzi?
Jeśli postanowisz zostać, będziesz musiał wypracować sobie pozycję. Ale tak samo jest we wszystkich innych frakcjach. Oczywiście będziesz musiał słuchać rozkazów i postępować zgodnie z prawem. Ale tutaj też nie ma nic za darmo. Możemy tak gadać w nieskończoność, ale i tak będziesz musiał się zdecydować. Jak więc będzie? Zostajesz, czy idziesz ze mną?
Robisz, co mówisz. Dam ci kredyt zaufania.
Haha, potraktuję to jako komplement. Nie pożałujesz. Jeśli interesuje cię walka bądź magia, berserkowie szkolą swoich rekrutów w obu tych aspektach. Zrobimy z ciebie wojownika. Powinniśmy ruszać. To terytorium dzikogniów. Jeśli się zjawią, nic z nas nie zostanie. Chodź ze mną do Goliet. Tam zarobisz na nowy pancerz i prowiant. Przydadzą ci się, wierz mi.
Chcę znaleźć złodzieja, który ukradł mi pancerz.
A, poszukiwania skradzionych rzeczy rozpocząłbym u Reja. To banita, którego spotkałem tutaj kilka dni temu. Cholernie agresywny. Wydawało mi się, że czegoś szuka.
Gdzie mogę go znaleźć?
Nie wiem. Zniknął gdzieś na północnym wschodzie. Myślę, że wrócił do Tawaru. Ale nie goniłbym go na twoim miejscu. Pewnie już i tak sprzedał zbroję.
Pójdę z tobą do Goliet. Prowadź.
Za mną. Na wypadek, gdybyśmy się z jakiegoś powodu rozdzielili, Goliet jest na wschodzie, u stóp góry. Szukaj światła dochodzącego ze świątyni Many. Można je dostrzec ze sporej odległości. A, i nazywam się Duras. Miło cię poznać.
Prowadź.
Dobrze, trzymaj tempo. Bądź czujny.